Coś się kończy, coś się zaczyna. No nic, no, no. No nara. Szczerze nie myślałem, że będę prowadził w jakikolwiek sposób ten kanał. To, że nagrywam filmy dla was, to jest totalny przypadek i spontan. Jak widzicie, nie mam studia, za mną jakaś ściana, głośnik, tu telewizor. No i tak się zaczęło to, że zacząłem wam komentować i oceniać konkursy wsadów, nagrywać coś o treningu wyskoku. I właściwie tyle mi jest potrzeba, żeby prowadzić ten kanał. Zawsze ten kanał prowadziłem na tej zasadzie, że nie planuję, po prostu nagrywam spontanicznie, tak jak teraz. Co wyjdzie, to wyjdzie. Mam po prostu. No ale coś się zaczyna, coś się kończy, a druga rzecz, no jebło dziesięć tysięcy subskrypcji. Skoro jest was dziesięć tysięcy, kurwa dziesięć tysięcy, no to jest trochę, no i nie mogę was zbytnio zostawić, ale no czasem niestety trzeba. Także podejrzewam, że widzimy się tutaj ostatni raz. No i nie wiedziałem, że tak wyjdzie, no ale coś się kończy, coś się zaczyna. No nic, no, no, no nara. Jeb! Żartuję, totalnie nic nie zmienia, po prostu zmieniłem miejsce, gdzie będę nagrywał. No bo biała ściana, no to nudno, więc teraz mamy najebane wszystkiego z każdej strony. Jakieś dyplomy, puchary i tak się nie zmieściło wszystko, więc co się udało, to upchnąłem. Więc tak to teraz wygląda, zobaczycie sobie jeszcze tą ścianę na pewno w całości, co na niej jest, co jest powieszone. No co, dziesięć tysięcy subskrypcji, kurwysynki, więc pasuje odpowiedzieć na wasze pytanie. Pytania, bo nawaliście tych pytań tyle, że na każde będę starał się naprawdę odpowiedzieć tak bardzo króciutko. No i co? No i łogień w szopie. Dobra, lecimy sobie na spontanie z pytaniami, które od was dostałem. Mam tutaj na telefonie porobione print screeny. O, właśnie sobie wyłączyłem. I tego nie widzę. O, dobra, mam. Także lecimy sobie bez żadnego przygotowania. Arkadiusz, w jakim klubie N B A chciałbyś zagrać? Szczerze, to w chciałbym zagrać tam, gdzie grał Vince Carter, bo chętnie bym zobaczył sobie paki, które nie były dostępne dla normalnych użytkowników i zobaczyłbym chętnie, co był w stanie odpierdalać.
Żadnym.
I w sumie z Vince'em Carterem bym bardzo chętnie sobie dunk sesję taką na treningu zrobił. Twoje top dziesięć dunkerów w historii N B A. Yy, szczerze, nie chcę nawet tego rozwijać tutaj za bardzo, bo na pierwszym miejscu jest wiadome Vince Carter, jeśli chodzi o kreatywność i o wachlarz wsadów i to, jak wyglądał, jak robił te wsady. Bardzo wysoko stawiam też Griffina, Bryanta, Kempa, no ale to jest temat na osobny filmik i tego się trzymajmy, na pewno coś o tym nagram. Kolejne pytanie, czym się wozi? Szczerze, obecnie to nie miałem trzy miesiące prawa jazdy, bo mi zabrali za prędkość.
No wiadomo, nie? Szyb, szybkość, moc, te sprawy.
Yy, obecnie jeżdżę jakimś tam Fiatem sto pięćdziesiąt koni, sportem Fiatem Bravo. Sprzedałem, sprzedałem teraz ten, sprzedałem teraz motor parę dni temu, Suzuki Bandita sześćset pięćdziesiąt trzy, osiem do paki, dziewięćdziesiąt koni prawie, fajnie się jeździło, ale już sezon się kończy, no i niestety zima idzie. A tak to jestem w poszukiwaniu swojego upragnionego Lexusa. Wcześniej miałem właśnie Lexusa I S dwieście pięćdziesiąt, tylko chciałem kupić takie samo auto, tylko młodsze, tylko ciężki temat jest ze znalezieniem ładnego Japończyka. Gratki byku, Nikodem Milewczyk, dzięki. Czemu Caruso robi najlepsze wsady w N B A? Bo jest po prostu przechujem i robi najlepsze wsady w N B A. Kuchcik, teraz Ino Road to Million. No tak, do miliona to... Jak u Ciebie A L T, A S T i ta kinaza? Sprawdzasz co jakiś czas, po zrobię kół. Szczerze, ostatnie badania krwi to ja miałem chyba z dwa lata temu. Bardzo rzadko robię badania krwi. Earl Manigault the Goat, legenda koszykówki ulicznej, który słynął podobno z niezłego skakania. Na filmie pokazano, jak za młodu gra w kosza, mając niegdyś popularne obciążniki na kostki. Co o tym myślisz? Odpowiedzmy sobie tak na szybko. Co odpowiada nam za wyskok? Głównie staw kolanowy, staw biodrowy, obręcz barkowa. Więc nie ma za bardzo sensu przyczepiania sobie ciężaru na kostki. Oczywiście stosuje się w to treningu wielu dyscyplin, ale nie jest to ćwiczenie typowo na wyskok i nie skupiałbym się na tym za bardzo. Ale to kurwa trzeszczy. Co było twoim zapalnikiem do robienia formy dunkera? Szczerze to byłem taki najgorszy, najniższy, najsłabszy i chciałem być po prostu lepszy. Przegoniłem wszystkich w gimnazjum, trenowałem obsesyjnie, skakałem obsesyjnie, zainteresowałem się obsesyjnie treningiem skoczności. Dzięki Bogu, jak byłem młody, trafiłem na naprawdę dobrą literaturę i nazwiska takie uznane w środowisku przygotowania motorycznego. Oczywiście nie uniknąłem błędów typu superdunki, ale jednak dość szybko doszedłem do tego, jak poprawnie trenować, a później to dostałem płytę od kumpla, pamiętam, na płycie był konkurs wsadów z dwutysięcznego roku i nie kto inny jak Vince Carter, no i kurwa, jak zobaczyłem Vince'a, to myślę sobie, muszę to robić. Ile masz verticala? Teraz szczerze, teraz trenuję już sobie tak rekreacyjnie, nie, że tak powiem, nie obciążam swojego ciała do granic możliwości, ale w życiowej formie potrafiłem głową do celu skakać sto dwadzieścia cztery centymetry z biegu nad ziemię z dwóch nóg, z jednej nogi, znaczy pfu, z miejsca potrafiłem skakać blisko metr. Mateusz Grabowy, gratki, dzięki, doceniam. Kogo chciałbyś zobaczyć jako sędziów w N B A Slam Dunk Contest w przyszłym sezonie? Jeśli już mają to być goście z N B A, to niech będą to zwycięzcy konkursów wsadów typu Carter, Wilkinsy, nie Wilkinsy, ale też nie mogą to być starzy, że tak powiem, wyjadacze, jeśli chodzi o konkursy wsadów, bo oni nie są na bieżąco ze sceną dunkerską. Fajnie by było, żeby przed konkursem wsadów zrobić jakieś logiczne spotkanie, system oceniania i żeby połączyć pro dunkerów z zawodnikami N B A, z zwycięzcami konkursów wsadów. Czy robisz sobie regularnie badania krwi pełne, przesiewowe, tak się nazywa, jeśli dużo ćwiczysz, maksymalnie korzystasz z ciała? Nie robię, aczkolwiek niedługo muszę sobie zrobić, bo trzydzieści dwa lata, no muszę sobie hormony posprawdzać, właśnie A L T, A S T, jak to wszystko wygląda. No i może Trzeba krok podjąć drastyczny i wejść na coś mocniejszego, bo nigdy na niczym nie byłem, więc pasowałoby to przemyśleć. Patryk Kostyk, starting from the bottom. Gratulacje, dzięki. Maria, jaki jest twój ulubiony zagraniczny zawodnik? Vince Carter, tutaj nie ma ani B, ani M, ani kukuryku. Jeżeli według ciebie Vince Carter jest numer jeden dunkerem na świecie, to kto jest drugi? Gratulacje. Kurwa, ciężki temat, ciężki temat. Zależy, jeśli chodzi o Vince'a Cartera, no to patrzyłbym w kategorii oczywiście tylko dunkerów N B A, a w N B A Blake robił straszne rzeczy, ale był za mało kreatywny. Kobe był kreatywny, ale jednak brakowało mu trochę tego czegoś. Ciężkie, ciężko naprawdę. Ogólnie to jest tak, że Vince jest i potem długo, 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 może nie aż tak długo, no ale nic. Life goal. Znajdź kogoś, kto patrzy na ciebie jak hadzbe na paprota. No oczywiście, nie? Czy masz jakiś ulubiony zespół w N B A? Jeśli tak, to jaki, dlaczego właśnie im kibicujesz? Zawsze jak interesowałem się N B A, no to jako młody gówniarz, no to zawsze było wiadomo Chicago Bulls, yy, najbardziej chyba rozpoznawalny zespół w N B A, potem Los Angeles Lakers, bo Kobe Bryant, a potem u mnie śledziłem każdy zespół N B A, gdzie grał Vince Carter. A w ogóle to gratki, super kanał, widzisz, że wszystko z pasji do kosza. Pozdrawiam serdecznie, dzięki Mario. No tak mi się wydaje, że chyba tak. Co sądzisz o gospodarce Lesotho, jakbyś rozwiązał ich problem z R P A? Yy, bomba atomowa. Pytanie. Załóżmy, że dunking jest dyscypliną olimpijską. W jakim formacie najlepiej byłoby to zorganizować, żeby to miało sens? To znaczy jeden dzień konkursowy, czy może przez trzy dni po dwa wsady, plus jak sędziami, jakbyś to widział? Szczerze, no... Tutaj wiadome W D A, czyli World Dunking, y, Association, tam zrobione przez Kadura Zianiego, bo on się wszędzie tam pcha we wsady. Próbują zrobić system oceniania, żeby wiadome, żeby był system oceniania, że wsad jest z obrotem, jak mocno wykończony, jak ktoś wysoko skoczył. Bardzo dużo rzeczy tutaj ma wpływ na to, jak wsad wygląda, więc najpierw to by trzeba było ogarnąć bardzo dobry system oceniania. Druga rzecz jest taka, że jak wyłaniać oczywiście, jakby wyłaniać osoby, które wezmą na olimpiadzie udział w konkursach wsadu. My trzeba by było najlepszego dunkera z, z krajów wybrać i po prostu indywidualnie oraz drużynowo pewnie, czyli grupa na przykład trzech dunkerów z kraju drużynowo walczy. No ciekawy temat, ciekawy temat, na pewno do ogarnięcia i do przemyślenia, mam nadzieję, że kiedyś uda się to zrobić. Maria, jaki jest twój ulubiony sport zespołowy po koszykówce oczywiście? Lubię grać w siatkę, a nie lubię siatki oglądać, więc tutaj jest. Uwielbiam grać w ręczną, aczkolwiek nie ma okazji znaleźć osoby, żeby pograć. Piłkę nożną oglądam tylko mecze na wysokim poziomie, czyli Euro, Liga Mistrzów. Sport to moje życie i w każdą dyscyplinę jestem w stanie teraz wyjść i zagrać. Znam zasady, wiem, jak się ruszać w ręczną, jak ruszać się w siatkę i nie mam z tym totalnie problemów i każdy sport jest zajebisty na swój sposób i każdy sport ma w sobie coś innego. Który wsad konkursowy zajął Ci najwięcej czasu, żeby się go nauczyć? Nie wiem, nawet się nie zastanawiałem, bo jakoś nigdy nie byłem tą osobą, jak w dzisiejszych czasach, która doprowadza na przykład cztery wsady do perfekcji na konkurs i robi te wsady na konkursie. U mnie po prostu trenowałem wsady ileś tam naraz, ale ciężko mi stwierdzić, który wsad był konkursowy. Na pewno bardzo trudny wsad do nauki dla mnie to było... Zresztą wszystkie obroty były dla mnie trudne do nauki. Jak skakać z piłką, jeśli ma się małą rękę i piłka wypada podczas skoku? Już wam tłumaczę, a przy okazji sobie zrobię przerwę, żeby mi nie przerwało nagrywania. Pierwsza rzecz, ja też mam malutkie, malutkie dłonie i nie jestem w stanie utrzymać żadnej piłki w rękach. Nie możecie bazować na tym, czy złapiecie piłkę, czy nie, bo w większości przypadków nie uda wam się złapać piłki w rękę, ale siła odśrodkowa, patrzcie, ja mam otwartą dłoń, ale jakimś cudem ona utrzymuje się w ręce. Właśnie musimy po prostu bazować na tej sile odśrodkowej i mocno sobie wyrzucać tą piłkę w ten sposób, żeby ona sama chciała się po prostu utrzymać w ręce. To wymaga niestety praktyki, na początku możecie tracić tą piłkę, no ale trzeba próbować, próbować, aż nauczycie się tej kontroli. A druga rzecz, no to wszelkiego rodzaju drille z piłkami, przekładanie piłki za plecami, za głową, pod nogą, jak najszybciej, żeby wam nie wypadała, to też pomaga również z tym. Top pięciu dunkerów, zależy czy na świecie, czy w N B A. Na świecie teraz podam pięciu dunkerów, ale nie w żadnej y, kolejności. Lipek, Guy Dupuy, T-Dub, Jonathana Clarka bym dał wysoko, bo jest niesamowicie kurwa kreatywny. I piątego nieważne, a z N B A to było już to pytanie, będę odpowiadał, Vince Carter numer jeden. Błażej Nycz. Kiedy i jak powstało twoje obecne logo? Ja wam już pokazuję, patrzcie tu. Cyk, wchodzę sobie szybciutko na Face'a, wchodzę na Damian Harsze, wchodzę na zdjęcia, albumy wchodzę i wchodzę sobie teraz na zdjęcia profilowe. Cyk, jest moje logo. Mam nadzieję, że widzicie. Odsunę na, odsunę na chwilę. To jest Bartek Zimny. Mistrz Polski, mistrz Europy w kulturystyce, a to jestem ja nad nim w dwa tysiące trzynastym roku. Tak powstało logo, logo jest z tego właśnie zdjęcia. Od ilu lat zacząłeś ćwiczyć? Generalnie sport towarzyszy mi całe życie. Dlatego też was zachęcam, że nawet jeśli chcecie być dunkerami, chcecie skakać wysoko, jesteście w młodym wieku, uprawiajcie jak najwięcej dyscyplin. Ja w młodym wieku, wiadomo, nie mieliśmy telefonów, nie mieliśmy komputerów, więc jedyna rozrywka jaka była, to szybko wydostać się i zrobić kurwa meczyk na boisku. Grało się w nogę, grało się w kosza, grało się we wszystko. Im więcej dyscyplin spróbujecie, tym mniej kontuzji was czeka i będziecie lepiej skoordynowani i bardziej się będziecie rozwijać. A zacząłem ćwiczyć, no właściwie tak skakać obsesyjnie od trzynastego roku życia. Jak wyglądały twoje pierwsze treningi? Niestety na początku w młodym wieku, no to wiadomo, no to chodziło się na wszystkie treningi szkolne, S K S-y i po prostu człowiek skakał. Potem niestety znalazłem super dunki, te wszystkie najgorsze treningi na wyskok, jakie możecie sobie tylko wyobrazić. No zajechało mi to kolana, potem zacząłem dużo czytać, żeby się wyleczyć, no i potem już powiedzmy, że od dwudziestego czy dziewiętnastego roku życia bardzo mądrze y, trenowałem. Grałeś kiedyś kosza lidze amatorskiej lub zawodowej? Tak, grałem w trzeciej lidze, ale nie nadawałem się do grania w trzeciej lidze, bo choćby było stu do stu, ja bym leciał sam na sam z koszem i wiedziałbym, że spudłuję wsad, to i tak bym próbował ten wsad zrobić. Dla mnie ważniejsze było zrobienie po prostu wsadu niż yy, punkty dla drużyny. Stwierdziłem, że wybieram tylko wsadów, wsady Często na takim buraczanym poziomie, no przepraszam, że tak mówię, buraczanym poziomie, bo to jest niski poziom, trzecia liga, to jest praktycznie amatorka. Na takim poziomie niestety przygotowanie motoryczne, treningi są na beznadziejnym poziomie i jak ja widziałem, jakie trener mi robił treningi, które zabijały mi skoczność, moją moc, straciłem siłę, dynamikę, no to powiedziałem, e, e, nie będę poświęcał swojej formy fizycznej dla takiego trenowania. Jaki konkurs wsadu wspominasz najlepiej, a jaki najgorzej? Musiałbym sobie to przemyśleć. Pierwszy konkurs wygrany wsadów na pewno wspominam niesamowicie na oczach Marcina Gortata, gdzie pojechałem na konkurs i właściwie nie spodziewałem się, że wygram ten konkurs. Ale bardzo dobrze wspominam też konkurs w Dzierżoniowie, Bibal, gdzie Perła, organizator, zrobił ciszę, wyciszył wszystkich i dałem pierwszy raz w Polsce w konkursie double upa, czyli pod nogą nad stojącą osobą. No niesamowita była, była cisza zerowa, muzyka, wszystko wyciszone, nagle takie pierdolnięcie, że mega. A jak najgorzej wspominam? Mieszane uczucia miałem, bo to jest konkurs z K O chyba dwa tysiące szesnasty czy siedemnasty rok. Byłem bardzo dobrze przygotowany na konfrontację z Łukaszem Biednym, którego pozdrawiam i generalnie doszedłem z nim do finału. W finale próbowałem double upa pod nogą wsadzić. No i oddaję pierwszy skok. Kurwa, coś jest nie tak, nie mogę skoczyć. Oddaję drugi skok, patrzę na tartan, no ja pierdolę, co się dzieje, nie mogę skoczyć. No i potem patrzę na buta, odpadła mi podeszwa. No i dałem jakiś wcisk taki tylko, żeby zrobić dwoma rękami i przegrałem konkurs. Pamiętam, że ściągnąłem wtedy te buty K jeden X, wyjebałem za ogrodzenie i potem poszedłem sobie popłakać yy, na drogę tam za turniej. A potem te buty podpisałem i dałem chłopakowi, którego de facto spotkałem teraz na turnieju i gość jest wyższy ode mnie, a był mi do pasa. Miazga. Jaki jest bezpieczny czas odpoczynku pomiędzy skokami? Ogólnie po takich ciężkich yy, ćwiczeniach plyometrycznych powiedzmy siedemdziesiąt dwie godziny. Wsady, które trzeba umieć, żeby wygrywać pierwsze konkursy. Nie ma określonych wsadów, które trzeba umieć, żeby wygrywać pierwsze konkursy, bo często jest tak, że ktoś może robić lepsze wsady od ciebie, a potem pudłuje jeden wsad na konkursie i przegrywa. Nie bójcie się próbować. Ja zawsze jak trenowałem sobie y, swoich podopiecznych, czy to był Dominik, czy to był Grabowski, czy to był ktokolwiek inny, od samego początku wysyłałem ich jak najszybciej na pokazy, na konkursy, żeby nabrali tego doświadczenia, obycia z publiką i żeby ich to po prostu nie stresowało. Jak macie cztery po prostu różne wsady, czy to będzie jedną ręką, dwoma rękami, tyłem i jakiś zwyklak, idźcie, próbujcie, może akurat się uda. I nie patrzcie na to, co widzicie w internecie, bo wielu z was patrzy sobie, jak ktoś przekłada kurwa pod nogą, pod dwoma nogami, robi jakieś dojebane wsady i myślicie sobie, nie idę na konkurs wsadów, bo zbłaźnię się, nic nie pokażę. Ja też się błaźniłem, każdy się błaźnił, każdy zaczyna. Nie każdy jest Lipkiem, którego również pozdrawiam, że Lipek jak wyszedł na konkurs wsadów odpierdolił pięćset czterdzieści, to swoją drogą. Nie bójcie się próbować, trzeba próbować. A jak już potem chcecie na konkurs, to wiadomo, windmill, pompka, coś nad. Można łatwo kogoś przeskoczyć, jak chcecie się nauczyć kogoś przeskoczyć, zapraszam do mnie. Przyjeżdżają do mnie cały czas goście, którzy chcą wyżej skakać.
y, uczyć się wsadów. Także zapraszam, jeśli chcecie przyjść. No i co? Idziemy dalej. Może to pytałeś pytanie, jakie trzy ulubione wsady. Nie chodzi o te, które zrobiłeś, tylko tak w ogóle. Trzy ulubione wsady. Ja jestem fanem ogólnie wsadów, które niekoniecznie są trudne technicznie. Wiadomo, czasy się zmieniły. Obecnie napierdalają wsady pod dwoma nogami z obrotem, jakieś pod nogą za plecami i tak dalej. Ja jestem fanem klasyki, bo prawda jest taka, że jeśli ktoś zajebie z dystansu jednoręcznego, wysokiego, stylowego tomahawka, to takim wsadem jest w stanie wygrać z każdym innym wsadem. T-Dub przykładowo, Randy Culpepper. Ten wsad musi mieć to coś, więc klasyczne jakieś tomahawki z dystansu, jednoręczne, tac-, takie zabijaki. Z takich y, wsadów bardziej skomplikowanych windmill. No wiadomo, windmill Vince Carter, jak oglądałem to i zobaczyłem, no to windmill to był pierwszy taki wsad, który musiałem zrobić. No i pewnie wszelkiego rodzaju wariacje trzysta sześćdziesiąt pod nogą. Jakiego wsadu zacząć się uczyć po opanowaniu zwyklaka? Jeśli zrobisz jedną ręką, no to potem spróbuj z narzutu, potem spróbuj z dwoma, potem spróbuj dwoma z narzutu, potem próbuj tyłem, potem, potem próbuj nawet obrotu dodać, próbuj od deski. Cała progresja po kolei, żeby te podstawowe wsady sobie utrudniać, aż przechodzi do tych coraz bardziej trudniejszych. Jaki jest najbardziej męczący wsad, który zrobiłeś? O, dwa pytania są obok siebie. Najtrudniejszy, najbardziej męczący i drugi jest najtrudniejszy wsad, jaki zrobiłeś na wymiarze i w ogóle w karierze pod dwoma nogami. Jeden raz w życiu na hali w Kielnarowej wsadziłem na wymiarze pod dwoma nogami. Przyjechałem z gościem, który przyjechał do mnie trenować. Pojechałem z nim trenować na halę do Kielnarowej, przyjeżdżamy, a tam jest turniej siatkówki i kurwa z dwieście osób na hali. Wiecie, adrenalina mi tak wyskoczyła, że ja pamiętam, zacząłem się rozgrzewać, napierdalać, dałem pod nogą, dałem łokcia pod dwoma nogami i dosłownie krzyknąłem i kurwa wybiegłem z tej hali. Niestety nie nagrało się, szkoda, zostają tylko legendy o tym, że udało mi się wsadzić pod dwoma nogami, ale udało mi się raz w życiu na wymiarowym koszu. Jakiej drużynie kibicujesz najbardziej w N B A? Sorki, było już, więc lecę mm, dalej. Jak się ma wypierdolenie stóp w przysiadzie do zjedzenia jak największej ilości żelków przed treningiem? Wprost proporcjonalnie do ilości żelek, tyle ci rośnie siła w przysiadzie. Skoro statystycznie typowy kowal jest w stanie zjeść od osiemdziesięciu do stu gram żelków, to kim jest? Dobra, no jestem po prostu świnią, jeśli tyle zjadłem żelków. Wsady i siatkówka. Skakanie w tych dyscyplinach ma więcej podobieństw czy różnic. W siatkówce przede wszystkim krótszy nabieg. W koszykówce, no wiadomo, jesteśmy zmuszeni skakać naprawdę z różnych pozycji. Naskok lewa, prawa, jedna noga, prawa, lewa, z miejsca. W siatkówce jest to bardzo zróżnicowane często od pozycji. Inaczej troszkę skaczą środkowi, inaczej troszkę przyjmujący, atakujący, jedni skaczą z dalsza, drudzy bardziej pionowo, środkowi bardziej, na przykład więcej skoków oddają, chyba dwieście czterdzieści czy dwieście dwadzieścia, nie chcę teraz skłamać, ale to są zasadnicze różnice, że podczas koszykówki jednak, przynajmniej przy, albo przy wsadach, mamy mniej ograniczeń. Tak samo mamy wyższy cel w koszykówce, więc łatwiej nam tą skoczność zwiększać, bo ma, siatkę mamy na wysokości dwustu czterdziestu trzech centymetrów. Wiele zależy od tego, jak często będziemy dostawać piłkę od sypacza, jak wysoko on będzie nam sypał całe życie. Tu jednak mamy już obręcz na wysokości trzy zero pięć i to nas zmusza ciągle do wyższego skakania. Co jest twoim największym osiągnięciem w dunkingu? Nie mam pojęcia. Najbardziej mnie cieszy to, że pokazałem osobom niskim, że da się napierdalać i wygrywać nie mając wzrostu, bo niestety moje warunki fizyczne są beznadziejne, jeśli chodzi o dunking, da się. Spotkałem swojego idola. Vince'a niestety nie spotkałem. Ile najwięcej osiągnął wyskoku twój podopieczny, który został, pozostał amatorem? Ciężko powiedzieć, bo najbardziej spektakularne przyrosty miał oczywiście Grabowski. U Grabowskiego jest to spowodowane też, że on jako młody chłopak był niesamowicie rozwinięty motorycznie. W sensie od młodego wieku napierdalał cały czas obsesyjnie wsady na low rimie. Dlatego ma niesamowitą przewagę, jeśli chodzi o technikę. Potem wraz ze wzrostem wyskoku on to przenosił na wyższe, wyższe kosze. U niego progres to było jakieś siedemdziesiąt centymetrów wyskoku podczas trenowania ze mną. Dominik, Dominik oczywiście Red Dunker skacze tak samo około stu dziesięciu centymetrów. U niego też progres był bardzo spektakularny, pewnie z sześćdziesiąt centymetrów od najmniejszego gówniarza. Ale pozostał amatorem, szczerze dużo osób mam takich, którzy są skakać, amatorzy, którzy skaczą w okolicach stu dziesięciu centymetrów. Właśnie chodzi o to, że oni potrafią skakać wysoko, ale nie są w stanie przenieść tego na boisko, no bo wiadomo, jak zaczęli w wieku dwudziestu lat interesować się wsadami, bo okazało się, że wysoko skaczą i można coś z tym zrobić, no to troszkę za późno. I czy kochasz mnie po przyjacielsku? No kurwa, jak nie, jak tak. Jak zachować asertywność, kiedy trenujesz, a znajomi cisną, żebyś pił? Znam ludzi, przy których asertywność totalnie się potrafi wyłączyć. I czy jesz kanapki od Makłowicza widelcem i nożem, czy wolisz żreć jajo? Pozdrawiam Wojtuś, pozdrawiam Olu, jem, będę jadł i żerę jajo. Ile jesz kcal? Nie liczę kalorii. Staram się odżywiać zdrowo, a w ostatnich czasach generalnie nie mam żadnych ograniczeń. Mam ochotę zjeść pizzę, żelki, jem sobie wszystko. Czy można odciążyć ścięgno Achillesa ćwiczeniami łydki, zmniejszyć ryzyko? Tak, oczywiście. Zobacz sobie protokół Alfredsona, zobaczysz, jak wygląda rehabilitacja właśnie tendinopatii Achillesa. Jak uczyć się podwijania nóg? Chodzi ci pewnie o przyjęcie pozycji w locie, żeby to wyglądało tak efektownie. Butt kicki. Podskakujesz do góry i starasz się piętami przypierdolić sobie w pośladki. I generalnie będziesz w locie wyglądał jak litera C i pomoże ci to też dużo właśnie łatwiej osiągać taki trójwyprost, do którego chcemy zresztą dążyć. Twój najlepszy wsad, twój wymarzony wsad. No to pod dwoma nogami raz, double up. Twój wymarzony wsad, trzysta sześćdziesiąt windmill, ale niestety z tymi rękami jest dramat i nie wiem, czy dam radę. Zrobisz kiedyś materiał na temat trenowania grabo? Ja bym nagrał o tym film, ale nie mam na razie ochoty. Nawet tu na komputerze, jak ja sobie wejdę w tym momencie na dysk, to ja jestem taką osobą, która zbiera materiały i mam na przykład na dysku materiały. Jakbyście chcieli to zobaczyć, nie ma z tym absolutnie problemu. Ja mam materiały jeszcze jak na przykład byłem gówniarzem i jak skaczę jak jakiś nale- naleśnik. Mam tu na dysku na przykład tyle dunk sesji.
Tyle treningów, tyle materiału, na przykład z Grabowskim, jak trenował na siłowni w Błażowej i tak dalej, że kiedyś można coś z tego zmontować, ale myślę, że to jeszcze nie jest ten moment. Po prostu kiedyś to, kiedyś to na pewno coś z tego zrobimy, no bo ilości tego są po prostu niesamowite. No mówię, ja mam tyle materiału, patrzcie tu, ja na przykład wchodzę sobie teraz tu na kompa i o jakiś jest tutaj filmik, nie wiem, czy poznajecie. Poznajecie na pewno. To jest jak nagrywałem jego pierwsze na przykład Mistrzostwo Polski od Dąbrowski. Gdzie jest? O, cyk. Cały konkurs sadów chyba dwa tysiące szesnasty. Luksus też niesamowicie skakał. To to? Patrzcie! Młody Szwed teraz robi taki rozpierdol, że nie da się, nie da się tego opisać. Idziemy sobie dalej. Kuriat. A poznajecie? Patrzcie. Cyk. Cyk. Łokieć czy pod nogą? Pod nogą. Nie, akurat teraz nie widać, bo jestem w jury, ale mam tyle materiału, tyle dunk sesji, nie tylko jego, tylko w chuj ilości osób. Ja kiedyś muszę po prostu to wrzucić na YouTube'a, bo to jest ciekawe dla ludzi, żeby sobie po prostu roz- zobaczyli, jak ludzie się zmieniają. Co sądzisz o Knees Over Toe Guy? Generalnie, no co, mm, ma zasięgi, jest ekscytacja, ma ćwiczenia bulletproof knees, że kolana robią się niezniszczalne, ale wszystko prawda jest taka, że każdy fizjoterapeuta bardziej ogarnięty jest w stanie zrobić wam to samo. Chodzi tutaj o umiejętną progresję, czyli robisz ćwierć przysiad, nie boli, robisz głębszy. Robisz pół przysiad, boli, no to wycofujesz się trochę i trenujesz, aż nie będzie bolało. I generalnie u niego opiera się wszystko na tej właśnie progresji, żeby dojść do właściwie maksymalnego totalnie zgięcia bezbólowego, utrzymać to i wzmacniać. Ile zasięgu? Życiówka trzysta pięćdziesiąt trzy centymetry. Jaka jest twoja ulubiona drużyna w N B A? Każda, gdzie grał Vince Carter, obecnie coś tam Lakersów oglądam, ale no mówię, teraz już się tak nie interesuję jak kiedyś. Jaki ci wsad zajął najwięcej czasu, żeby w ogóle go zrobić? No to chyba pod dupą i tyle. Jakie maksy w trójboju, świrze? Szczerze, nigdy nie trenowałem trójboju i nigdy nie wyciskałem, nie podrobiłem przysiadów jakoś idealnie technicznie. Ale przysiad dupą do ziemi siadałem sto sześćdziesiąt cztery razy przy wadze jakoś siedemdziesiąt dwa kilo. Życiówkę na klatę wyciskałem sto pięćdziesiąt sześć, chociaż z oderwaną dupą, więc no nie zaliczyłbym. I martwy ciąg miałem chyba dwieście dwadzieścia pięć, ale próbuję teraz do tego wrócić. Mam obecnie około dwieście dziesięć, bo jednak troszkę odpuściłem martwe ciągi, bo tam plecki sobie zjebałem właśnie jako gówniarz przez głupią niestety technikę. Skąd pomysł na założenie kanału? Nie mam pojęcia. Generalnie mój kanał już jest chyba z czternaście lat założony, ale wrzucałem cokolwiek na ten kanał, ale stwierdziłem po prostu, że jak ja nie powiem ludziom całej prawdy na temat wsadów, otoczki i ogólnie tej, tego towarzystwa dunkingu, to nikt tego nie zrobi, bo wiecie, wy widzicie tylko na ekranie efekt finalny, wsady często, nie wiecie, jak to wygląda poza, a ja wam powiem, bo mam wyjebane, jebie mnie to, co ktoś powie, dlatego opowiadam szczerze. Czy mając piętnaście lat, zaczynając koszykówką, można coś jeszcze osiągnąć? Zawsze można coś osiągnąć, trzeba tylko w to wierzyć i trzeba po prostu zapierdalać. Tyle! Wystarczy nam tego, więc szacun dla tych, którzy wytrwali do końca. To wam jeszcze pokażę kiedyś, jak wygląda. I cieszę się, że jest was już dziesięć tysięcy, właściwie ponad dziesięć tysięcy już jest i rozwija się ten kanał tak, że nawet się nie spodziewałem. A teraz, kurwa, F I B E. Będę oceniał F I B E. Elo, pozdrawiam, trzymajcie się i oglądajcie, bo to kurwa tylko dla was robię ten kanał. Normalnie miałbym wyjebane. Elo.